Cześć, siemanko ziomeczki, w dzisiejszym odcinku zobaczycie gierkę, która miała wylądować wczoraj na kanale. Znaczy się wczoraj, kiedy wy to oglądacie, dzisiaj, kiedy ja to nagrywam. Yy, znowu z kuzynem, bo wczoraj trochę tych gierek nagrałem i mam nadzieję, że takie trochę trzydniowe daily wam się spodoba. Pamiętajcie o łapeczce w górze, subiku i z tego oglądania zapraszam. Cześć, cześć.
Dobra, nagrywam tą grę po tamtej grze, znaczy się po grze, którą będziecie dopiero widzieli, dlatego że stwierdziłem, że w sumie jak potnę tamtą grę, to będzie strasznie mało minut, mimo tego, że mam jeszcze jedną grę, w zasadzie taką bekową z chłopakami, bo to był pierwszy nasz win, a tam miałem mało fragów, więc samego go nie wrzucę, to stwierdziłem, że nagram jeszcze taki jeden materiał zapasowy, gdzie znowu z kuzynem, gdzie lecimy na y, tym razem Zalew Zastoju, bo w sumie dobra, nie, nie, nie chcę wam spoilować tamtej gierki, więc po prostu skupmy się na tej. Lecimy sobie na ten domek, jeśli oczywiście... E, no nie, nie wylądowałem na skrzynce, dobra. To o, na pompę mogę polecieć, dobra. To dopiero ludzie jeszcze lecą. Ludzie albo boty. Dostał czapę. A ta pompa już się rozładowała. Dobra, gościu, ty masz takiego loa. Gościu, tobie żyć się nie opłaca, chodź. Dobra. Ja go słyszę gdzieś tu. Leczy się czymś. Czy pod schodkami? Nie, pod schodkami jest skrzynka. Okej. Dobra, z takim lutem mogę go już dojechać. Zejdźmy sobie na dół, bo tu on zdecydowanie chyba jest. Nie, tu go nie ma. Czy jest jeszcze niżej? Albo dojeżdżę makapakę. Dostał, dobra, leży. I przejmiemy to. Dobra, makapak uleczony, tu jeszcze weźmiemy sobie biga. I chciałem powiedzieć, że te wszystkie bronie, tak dodać, że te wszystkie bronie z tego sezonu są tragiczne. Dałem kilka, dobra. Ale jak już trzeba grać, to trzeba. Na przykład ta pompa rozładowuje się po dwóch strzałach, kiedy klasyczny, klasyczna wolna miała tych strzałów pięć. Ale mam nadzieję, że do tej pompy, tak jak do no, tak jak do y, Charge'a w trzecim sezonie też dodadzą trochę ammo. Tu mnie najdują, na szczęście nie trafił. Tu gdzieś leci samochód, a tu i gościu dojeżdża, dobra, to dojedziemy my sobie go. Ogólnie znowu brak matsów, spoko, spoko. Siema, a to jest skinek z dzisiejszego sklepu. Znowu nietrafione. Tutaj to nawet nie, nie udaję, że próbowałem. Nie. Byczku. No, uleczę się, on też się leczy.
Dobra, leży. Miałeś matsy, byczku? No miałeś trochę, dobra, teraz się też uleczę. O, miałeś wolną klasyczną, dobra, to biorę. Tutaj cały czas gościu jeszcze nawala autem, ale tu idzie kolejny, chyba teammate'ik tego typa. Czy się zaczaimy? A nie, to jest bocik, dobra. To bocika też sobie zdejmiemy na szybko. Czyli przekąski. W przekąskach może coś jeszcze wyjdzie. Jezu, ja w ogóle narzekam, bo ja no miałem problem ostatnio z dźwiękiem w filmach, że był opóźniony. I ogólnie ja narzekam, a tutaj okazuje się, że nie dość, że dźwięk był opóźniony, to jeszcze ja nadaję opóźnione komentarze do wszystkiego. Tutaj gościu jeszcze jedzie, dobra, dostał trochę. Ale więcej tu już dostać nie może, co? A, ja już nie mogę dostać więcej matsów. Dobra, on też dostał. Muszę wziąć od niego szybko macy. Ten też miał wolną, nie wiem, czy oni od razu ulepszyli, czy co. Dobra, makapaka, chodź. I wbijamy tam. On się chyba bił w tym domu, bo tu już chyba na obrzeżach nikt nie został. Tak, tam się zabili przed chwilą nawet. Dobra, to wjeżdżamy. Siema, byki. Jesteś bocikiem, dobra. Chodź ciebie sobie dojadę. Ty jesteś chyba bocikiem. Midas z gwiazdką jako bot. Okej. W sumie tobie przetestujemy. Oczywiście mój aim z tego musi być fatalny, ale no to przejeżdża ostro typów. Tego nie da się tylko nie odjąć. Przejeżdża mocno, dobra. Tam mamy kolejnego. Dobra. To wiecie co, jak fioletowa, to ja wywalę. Jak dostaniemy spaza, wtedy sobie wymienię. A tutaj mamy bocików jeszcze jakiś. Dobra, jeden leży. Serio Epic Games robi ze spoconych skinów boty. Na to wygląda. No to dalej, bo cały czas coś się dzieje. Jeszcze typy są, dobra. To znaczy tutaj Macepas, żeby przyszedł. Dobra, użyliśmy sobie rifta i lecimy chyba do strefy, a może nawet na dropika. Dobra, lecimy na dropika, oznaczę dropa, tylko może... Dobra, nieudolnie oznaczyłem tego dropa. Teraz, o dobra. Idziemy... Idziemy sprawdzić, czy z sielskiego ktoś idzie. O! I dokładnie znaleźliśmy to, czego chciałem. Czyli bociki. Dobra, to na nim wypróbuję moich włóczniarskich umiejętności. Ale nawet bota nie umiem trafić. O, a ostatnio tak ładnie łuki mi się dały, a tutaj bota nie umiem trafić. Dobra, leży. Teraz ty chodź jeszcze. No. Nie. Odpływaj. O, dobra, ten dostał czapę, to w ogóle.
No sobie ich na szybko zlutujemy i to chyba byli ostatni, którzy wyszli z Sierskiego. Wyszliśmy z miejscówki dziesięć fragów, nice. Dobra, tutaj zaznaczę apteczkę. Może się uleczy maka paka. A my będziemy musieli do stre... E! Dostałem. Od prawdziwego typa, który wykejuje ostro. Ale on ma biało, dobra, jak ma biało, to ja ci miażdżę, typie. Jak ty masz biało, to po co ty w ogóle dojeżdżasz, boczku? Gościu się gubi, to prawie tak jak ja zazwyczaj. Dobra, dojeżdżamy. On chce się fajtować. No i co teraz robisz? Dobra, został przejechany. O, on miał spaza, to biorę spaza. Tak jak mówiłem. Dobra, ten gościu został przejechany z, z drum shotguna. John Wick, by the way. John Wick też chyba jest gdzieś w sklepie. O, biją się gdzieś. Może z zwierzętami, może nie, ale jak są strzały, to już idzie. Ale wpierw tutaj widzę fajną jedną rzecz, to się nazywa kanister, a ja mam łuk, co się nazywa pierwotny niebieski i to się łącznie równa płomienny łuk. To jest mój ulubiony łuk z tego sezonu póki co. Ten grapplerowy zapowiada się jeszcze super, ale ja nie chcę wyjść jeszcze. Dobra, tutaj słyszę kroki, ale nie, czy to są strażnika. Nie, to nie są strażnika, to są typa. Jakiegoś nie za bardzo ogarniętego. No to on się pożegnał już. A teraz kolejny idzie, tylko ten kolejny jest chyba na dole, a ja na górę wchodzę. Tak, on jest na dole. Dobra, to schodzimy do niego. Gościu, chodź, ja ci chcę dwie stówy. Dobra, nie weszły dwie stówy, ale ważne to, że leży. O, kolejni tam się strzela. A nie, to ma K P K. E, tu był inny team jeszcze. Okej. Nie, nie wydawało mi się. Tylko pytanie, czy to jest bot, czy to jest typ. To jest bot. I to jeszcze znany bardzo przeze mnie i Łukasza. Bot Brutus. Chodź. Nie uciekaj. Brutusu. Like, Brutus, chodź. Dobra, Brutus też leży. Oczywiście wystrzałowego lutu nie miał. Dobra, tam idą. Prawdziwi typy. Bez H P w ogóle, dobra. Gościu dostał shitona. Czy drugi ma H P? Nie wiem, bo mam Arthur Aima i nie sprawdzę. A dobra, ale ja wiem, co można zrobić. Drewniany Sfenos, koledzy, to nie najlepszy pomysł na ten sezon. Dobra, dostał z łuku i ten też ma już biało.
Oni się chyba wycofują. Nie, nie wycofują się. Cały czas idą w zaparte. Dobra, jeden leży. O Jezu, ale poskładani zostali. I co oni mieli? Czy oni mieli... Oni, dobrze, że nie patrzyłem, oni mieli mityczną pompę drewnianą. Oczywiście biorę ją. Jak dali mityka, to dali mityka, a teraz został ostatni team nam. Klasyk, czyli, czyli nie robili Skybase'a, nie, nie robili. Czyli muszą być gdzieś w pobliżu. Dostał. Dostał biało ma. Dostał kolejny ma biało, okej. Nie! No co ja zrobiłem? Dobra. Och! Jednak to ja dobry łucznik jestem. Trenowałem z łuku. Dobra, dojeżdżamy kolejnego potrójnymi rampami, a co tam? Siema, byku. Jezu, to jest Mando. Popatrzcie. <laughs> Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. W sumie.